Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, poszli! Jak oni pobiegli?
Biegacze to ludzie o gorących sercach, którzy mają siłę w nogach i serca otwarte na pomoc innym. Nasz trzeci charytatywny bieg w Świdniku. Można powiedzieć, że ogromny sukces. Z roku na rok coraz więcej uczestników. W zeszłym roku dwieście osiem osób, w tym roku trzysta osiemdziesiąt pakietów. Z tym, że wzbogaciliśmy nasz bieg o marsz Nordic Walking, co myślę też jest pewnym urozmaiceniem, bo jest sporo chodziarzy, którzy też chcą pomagać. Także jest dobrze i z roku na rok coraz lepiej. Dla nas satysfakcja, że możemy pomóc, dla nas także radość. To jest tak, że ym, moim zdaniem większa radość z dawania niż z brania. To jest inny rodzaj radości, taki bardziej pozytywnej. Także cieszymy się bardzo, że możemy pomóc. Cieszymy się, że są ludzie, którzy pomagają. Chcemy, żeby dzieci, wszystkie dzieci miały dobre święta, a szczególnie właśnie te z tego domu dziecka, któremu pomagamy. Domu dziecka w Rybczewicach.
Przyjechałem tutaj z myślą, żeby po- pobiec, dobrze się pobawić. No i tak właśnie jest, dobrze się bawię, biegając. W tych dwóch wcześniejszych nie, ale w biegu niepodległości brałem udział, także trasa nie jest mi obca, znam ją.
Super zabawa, umówiłyśmy się z koleżankami po prostu, żeby przebiec dla zabawy, żeby się przebrać, po prostu, żeby było wesoło.
Biorę w Świdniku już po raz kolejny udział w tym biegu charytatywnym. Przede wszystkim, bo jest tu bardzo fajnie i jest to bieg charytatywny. No, i bardzo fajna atmosfera, jak co roku, tak to mogę powiedzieć.
Ja już chodzę dwa lata w tym i bardzo się świetnie czuję, pomimo że mam już swój wiek, ale koleżanki są młodsze i, i się z nimi świetnie dogaduję i one się ze mną świetnie dogadują. Jest tam super, jest tam super z nimi.
Uwielbiam pomagać dzieciom. I oczywiście sport to zdrowie i wszystko razem łączyło się na to, że wystartowałem.